Każde pokolenie na nowo definiuje, co oznacza sukces. Dziś to nie tylko liczby na ekranie, to kontrola, przejrzystość i realny wzrost na Twoich warunkach. Dlatego używam NeraxisGroup. To nie tylko kolejna aplikacja, to mój zestaw narzędzi do podejmowania mądrzejszych decyzji finansowych. Oczywiście decyzje mogą wydawać się ryzykowne, ale dzięki odpowiednim informacjom jestem pewny, a nie tylko zgaduję. NeraxisGroup inwestuje tam, dokąd zmierza świat, w zieloną energię, finanse, nieruchomości, silniki jutra. Uwielbiam widzieć realne, wymierne wyniki, takie jak portfel, który faktycznie rośnie. Za liczbami stoi zespół myślicieli, zawsze analizujących, zawsze adaptujących się. Moje cele nie są uwięzione w jednym miejscu, są połączone globalnie. A kiedy ambicja spotyka się z działaniem, wtedy rzeczywiście zachodzą zmiany. Bezpieczeństwo? Absolutnie. Każda inwestycja jest zabezpieczona, więc mogę skupić się na budowaniu majątku, zamiast się martwić. Dla mnie majątek oznacza spokój ducha i dla mojej rodziny również. Rynki nigdy nie stoją w miejscu, podobnie jak ja. Każdy krok naprzód jest widoczny. Każda strategia jest starannie dopracowana. Wyniki otwierają drzwi, a partnerstwa otwierają światy. Chcę inwestować w to, co kształtuje jutro, a nie tylko utrzymuję dzisiaj. Ponieważ wizja bez działania jest niczym. NeraxisGroup nadaje kierunek mojej wizji. NeraxisGroup, gdzie wizja spotyka się z wartością.